Siemano, ja jestem Czaki, jest ze mną dzisiaj.
Grzesiu, siema.
No i w tym audiologu chcieliśmy wam powiedzieć kilka ważnych spraw. Tak. <laughs> No to pierwsza sprawa, dlaczego jesteśmy razem na kanale i ogólnie takie tam.
Bo nie osobno.
No, ale dlatego bo stwierdziliśmy, że lepiej nam się będzie nagrywało razem, wrzucało filmiki na przykład raz z jednej perspektywy, raz z drugiej i że łatwiej nam się będzie tam coś, jakichś widzów zdobywać, łatwiej nam będzie i takie tam.
Poza tym będzie wtedy o wiele więcej filmików, bo gdy mieliśmy osobne kanały, to raczej z tym było trochę słabo.
Tak. No i druga rzecz, którą ważną chcemy powiedzieć, to chcielibyśmy ogłosić konkurs, w którym będziesz musiał, nasz widzu, tak, będziesz musiał zrobić nam, znaczy jeśli chcesz, zrobić nam tło i intro.
Najlepsza osoba wygrywa.
No i intro i dwie najlepsze osoby dostaną nagrody.
Pierwsze i drugie miejsce, jakby ktoś nie wiedział.
Tak, tak. <laughs> No i jeśli o to chodzi, to będą dwie gry lub dwa kody do gier, jeszcze nie wiem. No i, ale jeszcze nie powiem jakich, bo się nie dowiecie.
Albo
Albo?
jeszcze coś wykombinujemy, bo ja już mam pomysł.
No, chyba że tak. No to dobrze, no to na razie tyle. No to siema.